Polegać. Od
Halo, halo, siemanko. Witam w kolejnym odcinku z naszego kochanego Goticzka.
tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Kończyliśmy sobie ostatnio na targowisku z zadaniami takimi jak test zaufania, przyjęcie do obozu bractwa, zaginiony strażnik, zadanie od Torusa i przyjęcie do starego obozu. Zakończonych misji jeszcze nie mamy, niezaliczonych na szczęście też nie. I tu mamy informacje ogólne. Dobrze, to może chyba z Balparwezem mieliśmy sobie porozmawiać.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Hmm, co mi przyjdzie z dołączenia się do waszego bagna?
Mam już dosyć tej paplaniny.
Co mi przyjdzie z przyłączenia się do was?
Może okażesz się jednym z wybrańców, którzy otrzymują od śniącego dar magii?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
A może dostąpisz zaszczytu służby w świątynnej straży? Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim.
Pewnie masz rację. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Najlepsi strażnicy otrzymują również dar magii.
Na jego skórze.
Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pamiętaj o tym, zanim zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z innych obozów.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Fajnie, ale Balparwez, ty do tego ścierwojada mówiłeś czy do mnie?
Kim nie można polegać? Od co?
No i teraz będzie palił. Dawaj, dawaj gościu, bo ja nie mam czasu. Stara kopalnia czeka.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Tylko zachowaj to dla siebie.
E, kim jest ten cały śniący?
Inni nie powinni wiedzieć.
Kim jest śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje. Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem pięć lat temu.
Wierzyć we wszystko. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów.
Ziarno prawdy.
Teraz modlimy się o zbawienie tylko do śniącego.
Zbawienie od czego?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Okej. <clears throat> Nie wiem, co ty gościu tam palisz, ale
Nie powinieneś wierzyć we
coś, coś nie tak jest w tym waszym obozie. I co on wam powiedział, ten wasz bożek?
Co powiedział wam śniący?
Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni. Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność. Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba. Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii. Magii starożytnej i potężnej, <clears throat> różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No, opowiedz nam jeszcze.
Opowiedz mi jeszcze o magii śniącego.
Magia śniącego pozwala ci kontrolować rzeczy siłą twojej woli.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jednak tylko wtajemniczeni guru poznali tajniki tej magii.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dobra, do waszego obozu jeszcze kiedyś pójdziemy.
To się już nie powtórzy.
Balparwes nas tam zaprowadzi.
W dzisiejszych czasach
A my co, sobie dokończymy całe to kółeczko.
od co?
O, tu jest jakiś gościu.
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Może czegoś potrzebujesz?
To już się więcej nie powtórzy.
No, raczej nie mam
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
waluty.
Zawsze to samo.
Co to jest to bagienne ziele?
Będą kłopoty. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Co to jest bagienne ziele?
Od co?
Jesteś tu nowy, co? Bagienne ziele można palić, to bardzo odprężające.
To się już nie powtórzy.
Mm, może zamiast bagiennego ziela to wolałbym tutaj się dostać.
Pewnie masz rację.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
O! I szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak?
Nie mój problem.
Tak.
Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
Skończ tę paplaninę, co?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Takie sprawy załatwiało się inaczej.
Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Chciałbym go od niego odkupić.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jesteś tu nowy, nikt cię nie zna.
Od
Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów.
To się już nie powtórzy.
Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Mhm, czyli na tej zasadzie kolejny tutaj złodziejaszek w starym obozie.
Lepiej się do tego nie mieszać.
A tak narzekali na nowy obóz, nie? Że oni wszystko kradną, a tutaj ten chciał nas na mapie oszukać, teraz on.
Mam już dosyć tej paplaniny. Nie mój problem.
To nie będzie łatwe.
Był czas. Zapewne masz rację.
To nie będzie łatwe.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Co będę z tego miał?
Od co?
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
Od razu wiedziałem, że
No dobra, a jak trzeba będzie zapłacić, to co?
Może będę musiał mu zapłacić za tę recepturę. Potrzebuję pięćdziesięciu bryłek rudy jako zaliczkę.
w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Nie ma mowy.
Nie ma rudy, nie ma receptury.
Nie ma rudy, nie ma receptury.
Myślałem, że to dalej słuchał tej paplaniny.
No dobra, ale o rudzie porozmawiamy, jak będziesz miał recepturę w ręku.
Mm-mm.
Skończ. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie ma takiej opcji, kolego.
Nie. Albo zapłacisz mi z góry, albo sam sobie idź do obozu na bagnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Lepiej się w nic nie pakować.
Jest tu wielu żółtodziobów. Chyba jednak zlecę to zadanie komuś innemu.
Nie ma problemu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Mniej roboty dla nas.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Świetnie. Zapomnijmy o całej sprawie.
Zaraz, powoli. Chciałem tylko zobaczyć, jak daleko się posuniesz. Pięćdziesiąt bryłek to trochę dużo, jak na żółtodzioba, nie sądzisz?
To już lepiej.
To się chyba nigdy nie skończy.
A niech cię szlag, masz tu swoje pięćdziesiąt bryłek. Tylko nie próbuj mnie wykiwać, mały.
Ludzie zawsze gadają.
Kolego, Świstak przed chwilą dał nam stówę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Ta kolonia jest zbyt mała, żeby na pięćdziesiąt bryłek miałbym cię porobić. Gdzie jest ten cały obóz?
Gdzie jest ten cały obóz na bagnie?
Wyjdź z zewnętrznego pierścienia przez południową bramę. Potem skieruj się na wschód. Najlepiej będzie, jak weźmiesz mapę.
W czasach na nikim nie można polegać.
Mam tu jedną. Kosztuje pięćdziesiąt bryłek.
Południowa brama to ta przy zawalonej wieży, tak?
Jasne.
Dokładnie.
Skończ tę paplaninę.
Tak nas, gościu, nie porobisz, niestety.
Myślałem, że to się już skończyło dawno.
Eee, ponieważ tutaj mamy kolegę Balla Parweza i on nas zaprowadzi za darmo bez twojej mapy.
Jeśli myślisz, że... Tego nie mieszać.
Już chciał na nowo odzyskać swoją rudę. Czyli teraz powinniśmy mieć pięćdziesiąt trzy bryłki.
Ale nie chciałbym być...
Okej. To co, lecimy sobie dalej. W tych chatach chyba nic nie ma, także nawet tam nie wchodzę.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrak. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Mhm. To chyba było od tego, od Torusa zadanko, żeby się go pozbyć stąd, nie? Może sobie zapiszę, bo ja nigdy nie pamiętam, jak to się tutaj robiło. Na piętnasteczce.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
E, czy jesteś kurierem magów? Naprawdę?
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
Mhm. I teraz nigdy nie pamiętam, czy to było masz problem, czy w tym obozie nie ma miejsca dla ludzi takich jak ty. Mm, może dajmy to.
W tym obozie nie ma miejsca dla ludzi takich jak ty.
Słucham.
Chyba źle.
Przysyła mnie Torus. Mam się ciebie pozbyć raz na zawsze.
Torus? Naprawdę?
Mhm. Czyli źle.
Cóż, to wszystko, co chciałem wiedzieć.
Czyli wczytujemy. <clears throat> To nie była ta opcja jednak.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
No i to była właśnie ta właściwa opcja. Hmm, opowiedz mi o nowym obozie.
Opowiedz mi o nowym obozie.
Tylko tam znajdziesz prawdziwą wolność. Jak na kolonię karną oczywiście. Nie ma tam żadnych magnatów ani guru, którzy mogliby tobą pomiatać. Mamy własną kopalnię, ale nie sprzedajemy ani grama rudy temu zramolałemu królowi.
Więc do czego ją wykorzystujecie?
Nasi magowie opracowują plan ucieczki z kolonii. Zbieranie rudy jest częścią tego planu. Gomez i jego ludzie pławią się w luksusie, a my ciężko pracujemy, żeby się stąd wydostać. Tak to wygląda.
Mhm. Czyli jakieś macie plany, ambicje. No dobrze, to teraz damy sobie to.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Nie, nie. Nie, nie, jesteśmy za słabi. Ale to za chwilkę sobie się tam wybierzemy, bo to jest bardzo blisko starej kopalni.
Naprawdę.
Sobie zapiszę przed tą chatą, bo tutaj różne rzeczy się działy, z tego co widziałem. Na przykład jak chcemy się przespać, to wywala grę.
Ja tam się... Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Hmm. Ciekawe, ile mamy wytrychów. Mamy jakieś?
Głupota.
Mamy jeden. <laughs> Może na razie tego nie marnujmy. Kiedy indziej.
Zawsze to samo.
Mm-hmm. Tu jest też jakiś kuferek. Ale tutaj nic nie ma dla nas. O, chrząszcze. No. Jeden. Drugi. I trzeci, elegancko. Oj, chyba kogoś obudziliśmy. O, w ogóle fajnie to jest tutaj zrobione. Aha, bo tu jest ta wieża, co tam była, a tu komuś na chatę się to zawaliło w ogóle. Są takie resztki zgliszcza. No, ciekawie. Ciekawe, kiedy to się stało i w jaki sposób. Czy ktoś źle wybudował, czy może był jakiś atak? Kirgo, Karim, tam ktoś jeszcze walczy. Myślę, że po kolei porozmawiamy. Cześć.
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Jak na razie to szlifujesz miecz.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
Mhm, okej. Karim.
Jestem tu nowy, a ty kim jesteś?
Jestem Karim. Widzę, że trafiłeś tu niedawno, inaczej już byś o mnie usłyszał. Jestem najlepszym wojownikiem, jakiego ten zawszony obóz kiedykolwiek oglądał.
No, widzę, że ktoś tu ma wysokie mniemanie o sobie. Mm-hmm. Co tutaj jest? Ciekawe, do czego te pomieszczenia służyły albo służą. Może stąd wypuszczali właśnie wojowników na arenę. Ej, kolego. Ale nie tańcz. Mhm.
Co tu robisz?
Ja walczę ku chwale wielkiego śniącego.
Na arenie?
Walczysz na arenie?
Zostałem wybrany przez moich mistrzów, by bronić na arenie honoru obozu na bagnie. Przyświeca mi więc wyższy cel. Walczę, by pokazać niewiernym, jak wielka jest potęga śniącego.
Okej. Kim jest śniący, to już wiemy od Bala Parweza. Mhm. Skati. Co tu robisz?
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie, przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
No nie wiem. E, chciałbym do was dołączyć.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Mhm. E, na razie to chyba tyle. Mhm. Co to za zakamarki? Może jakaś skrzyneczka? Nie, nic nie ma. To sobie lecimy dalej. Tą górę sobie potem pozwiedzamy. O, rączka. Chcę zostać cieniem.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
No to, że może mi jakoś pomożesz albo coś.
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Gościu.
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu.
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
No właśnie widzę, osiwieć idzie od tej roboty. Hm. Mm. O.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek.
Jak mam to niby zrobić?
Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
Okej. Ale ty sam nas tego nie nauczysz. Rozumiem. Mm. Kim ty, kolego, jesteś? Fletcher.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
Czyżby?
Czyżby? A gdzie jesteś?
W tej chwili siedzę w zamku przy ognisku i popijam piwo.
Musi być jednak ziarno prawdy.
No, czyli na tego.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Bezprzewodowo.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął.
Od razu wiedziałem, że będą.
Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Hmm. I może ty wiesz właśnie, gdzie jest ten Nek?
Czekaj.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie
Jeśli myślisz, że...
Od razu wiedziałem, że będą.
tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami.
To nie mój problem.
A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mhm. No dobrze, ale ty zanim chyba zostałeś strażnikiem, to chyba też musiał być kiedyś kopaczem, cieniem i dopiero strażnikiem.
Mam już dość tej.
Przynajmniej tak nam mówili na początku, że taka jest kolejność. Co to za kucharzyna?
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Kurde.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Hmm. Kto to był?
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Mhm. Okej.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Czekaj.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Okej, czyli jeżeli chodzi o Neka, to tutaj, tutaj całkiem sporo osób o nim wie, słyszało, wie, że zaginął. Mm, aha, nie dokończyliśmy sobie w ogóle tak od razu. Idę tam właśnie pod tą zawaloną tą. A chciałem sobie jeszcze tutaj zobaczyć. Tego jegomościa tutaj na ławeczce omijamy. Strasznie denerwujący, natrętny. Wrzód. Kopacz, kopacz, cień, kopacz, cień, strażnik. No okej, czyli zrobiliśmy sobie w sumie
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie po...
całe kółeczko dookoła zewnętrznego pierścienia.
Kiedyś takie
To się już więcej nie...
E, do tego chyba nie mamy po co iść na razie.
Mam już dość tej
Którą mamy godzinę w ogóle? osiemnasta czterdzieści siedem.
To się już więcej
Dobrze, to w takim razie pójdziemy po te piekielniki na naszą pyszną zupkę. A często tak właśnie jest, nie? Nie tylko w Gothicu, że jak coś jeszcze żyje, chodzi, albo nie jest przygotowane, to wygląda paskudnie, ale jak się już to zrobi, to wygląda to całkiem smacznie. I jest smaczne. Hmm.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Pójdziemy sobie tutaj górą, może tu ktoś będzie ciekawy. Cień, kopacz. Cień. Gaj. Może z Gajem pogadamy? Witam.
Witam.
Hmm, nie widziałem cię jeszcze tutaj. Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
Ciekawe, czy to ta chata po Neku, nie? Bezimienny. Witam.
E, jakie są zalety starego obozu?
Jakie są zalety starego obozu?
Jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę, będziesz mógł żyć we względnym spokoju. Strażnicy pilnują, żeby ich ludziom nie działa się krzywda. Poza tym tylko tutaj dostaniesz towary z zewnętrznego świata po przyzwoitych cenach. W innych obozach zapłacisz za nie fortunę.
Hmm, okej. Co się dzieje, jak się bije dwóch?
A co się dzieje, gdy walczy dwóch ludzi, którzy zapłacili za ochronę?
W takiej sytuacji strażnicy po prostu się przyglądają, czekając, aż jeden z walczących zginie. Wtedy zabijają drugiego.
Okej. Jakie towary są tu cenne?
Jakie towary są tu szczególnie cenne?
Wszystko, co pochodzi z zewnętrznego świata. Chleb, ser, boczek, ale przede wszystkim piwo i wino. W kolonii wytwarza się tylko tę paskudną ryżówkę. Zawsze można zarobić na broni, a zbroje są niezwykle kosztowne. Strażnicy zdjęli zbroje z zabitych królewskich rycerzy. Zresztą łatwo ich rozpoznać właśnie po ich zbroi, tylko strażnicy mogą takie nosić.
Mhm. Swoją drogą, nie wiem, czy w Gothicu jeden jest coś takiego jak boczek. Chyba nie.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Chyba dość już usłyszałem o starym obozie.
Podoba mi się tutaj.
Przynajmniej tobie. E, a zalety... Hmm. No pogadajmy. Zalety nowego obozu.
Jakie są zalety nowego obozu?
Jeśli nie masz nic przeciwko poderżniętemu gardłu, możesz tam śmiało iść. Nie, nie jest tam aż tak źle, ale to zupełnie inne osiedle. Tutaj o względny porządek troszczy się Gomez. W nowym obozie natomiast pojęcie porządku nie istnieje. Jedyni ludzie, którzy mają tam coś do powiedzenia, to magowie wody, ale oni spędzają całe dnie na badaniu bariery.
Aha, czyli samowolka. No dobra, a co z bagnem?
A co przemawia za przyłączeniem się do sekty?
O to zapytaj już kogoś z obozu bractwa. Kilku ich nowicjuszy zawsze kręci się po obozie. Jestem pewien, że udzielą ci wyczerpujących informacji. Osobiście nigdy tam nie byłem, ale jeśli wierzyć we wszystko, co o nich mówią, muszą być bardzo hojni. Ze wszystkich trzech osiedli chyba najłatwiej zostać członkiem obozu na bagnie.
Mhm, okej. I która to ta chata się zwolniła?
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Kurde, powiem wam, bardzo miły człowiek. Nawet wskazał nam, nawet nie palcem, tylko tak o całą pięścią. Czyli to jest chyba ta chatka. Mamy łóżko, dwa kuferki. Ciekawe, czy coś tu jest. Ta jest pusta. Ta pewnie też będzie pusta. Dokładnie. Którą mamy godzinę, bo już tak, kurde, się ściemniło. dziewiętnasta czterdzieści osiem. Hmm. To co, może sobie zapiszemy grę?
<clears throat> Okej. I myślę, że w tym odcinku jednak nie pójdziemy sobie do starej kopalni i nie zrobimy testu zaufania. Tylko myślę, że sobie tutaj w tym oto miejscu zakończymy. Da się tym obracać? No chyba nie, niestety nie. To sobie w takim razie usiądziemy. Nie tak chciałem usiąść, za blisko kamerka mamy. Chyba to tak zadziała. O, sobie posiedzimy przy ognisku. Dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku i wtedy się na pewno wybierzemy do starej kopalni. Trzymajcie się, na razie, hej.